LEGO Juniors 10683 Ciężarówka do robót drogowych. Przeznaczona dla osób w wieku 4 do 7 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki pracowników prac drogowych. Lawetę o wymiarach 17 cm szerokość, 14 cm długość, 9 cm wysokość, którą możesz przewieźć koparkę na dowolny teren budowy. Koparka o wymiarach 7 cm wysokość, 15 cm długość, 4 cm szerokość, z ruchomą łyżką i kabiną. Dodatkowo mamy tu kontener na gruz, narzędzia budowy, znaki drogowe. Zestaw składa się ze 132 elementów. Ruszaj do pracy przy budowie dróg w Twoim mieście LEGO. To bardzo ciężka praca, ale także bardzo potrzebna. Ustaw znaki ostrzegawcze na drodze, by kierowcy mogli ominąć miejsce Waszej pracy, a następnie dowieźć specjalną lawetą koparkę, która czeka na ciężką pracę. Nadmiar gruzu wsypuj do specjalnego kontenera. Pracę tę również ułatwi rozbijanie gruzu młotem pneumatycznym. Kiedy skończysz w tym miejscu, to załaduj koparkę na lawetę i przewieź w inny teren budowy. Ten sprzęt służy do ciężkiej, ale i potrzebnej pracy. Możesz także dołączyć inne modele w tej serii, by mieć jeszcze więcej frajdy i zabawy. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.